Witajcie. Ładna wieś.
Ano.
Prawdziwa perła moczarów.
Skoro tak gadacie.
Jak wam się tu żyje?
Ano, od zimy do zimy.
Rozpoznajesz ten sztylet?
Tak, panie. Nie wiedziałem, że należycie do nich.
Nie należy do nikogo. Przejdźmy do rzeczy. Chcę to załatwić szybko.
Aha, to tak się sprawy mają.
Mam pomóc rozwiązać wasz problem. Opowiadaj, w czym rzecz. Same konkrety.
Wojna obudziła starą moc. Złą moc, która karmi się przelaną krwią. Koszmary śnią się w nocy i na jawie. Ludzie we śnie wychodzą z domów i już nie wracają. Pod drzewem na szepczącym wzgórzu leżą niepogrzebani ojcowie, synowie, córki i matki. Ludziska boją się ich ruszyć. Tam musicie iść. Trzeba przegnać ciemne moce.
Kiedy się to wszystko zaczęło?
Będzie 3 roki temu. Pamiętam ciepły dzień, poszedłem sprawdzić, co złapało się we wnyki. Wyciągam zająca z pułapki, a tu nagle ciemno się zrobiło, chociaż środek dnia był. Wpierw myślałem, że burza idzie. Pisk taki przebił powietrze, że mi w uszach popękało. Raptem zając zgnił mi w ręcach, a liście pożółkły, chociaż początek lata był. Od tamtego czasu źle się u nas działo. Ludziom zęby czerniały jak żagwie w ognisku. Baby swarliwe skakały sobie do oczu z byle powodu. No i dzieci. Kalekie się rodziły. Chrome. Strach i przekleństwo. Wtedy od dawna prosimy panie lasu o pomoc.
Więcej konkretów.
Sami musicie to zobaczyć. Jeszcze prababka tłukła mnie kijem za szwendanie się po szepczącym wzgórzu. A to, co się teraz tam dzieje? Parę razy ludziska z okolicy się skrzyknęli, co by wyrżnąć drzewa i wypalić sparszywiałą ziemię do żywego, ale żaden nie wrócił. Grunt pod trawą jest biały od ludzkich kości.
Panie lasu nie wiedzą, co to za moce?
One wszystko wiedzą. Stara Tekla orzekła, że zesłały karę, bo ludzie ich nie szanowali. Byli tacy, co je nawet wiedźmami zwali. Ale musi to nie one, skoro was przysłały.
Rozejrzę się po szepczącym wzgórzu.
Jeno uważajcie, panie. Nie traktujcie tego lekko.
Siedzi.